Dzień dobry moi kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie, co się wydarzy w najbliższych dniach. Robię to czytanie z intencją największego dobra wszystkich moich wspaniałych widzów. Proszę Was, moi duchowi przewodnicy, o przekaz, co się wydarzy w najbliższych dniach dla moich widzów na chwilę obecną i na najbliższe dni. Proszę o przekaz na chwilę obecną i na najbliższe dni dla moich wspaniałych widzów. Nie zapomnijcie, moi kochani, o subskrypcjach, lajkach, udostępnieniach, komentarzach. Jeśli lubicie moje treści i chcecie wesprzeć moją pracę, tak aby mój kanał mógł się rozwijać. Zobaczmy, moi kochani, co z przełożenia. Cudna, cudna energia w tej karcie, w ogóle przepiękna jest ta ilustracja, jest to przedstawiona, ta energia. Moi kochani, wy możecie mieć kontakt ze swoją własną bratnią duszą. Ponadto możecie mieć kontakt najzwyczajniej w świecie z kimś z przeszłości, co zresztą jedno nie wyklucza rzecz jasna drugiego. Moi kochani, bardzo dobre porozumienie z kimś z waszego otoczenia tutaj widzę. Bardzo dużo akceptacji i porozumienia bez słów. Przecudna energia, tak jak ta ilustracja akurat na tej karcie. Zobaczmy zatem, moi kochani, energię ogólną. Jaka tutaj dla Was energia ogólna się pojawi? Zobaczmy. Mamy tutaj umiarkowanie. Hmm. Rewelacja. Moi drodzy, Wy będziecie działali z ogromnym powerem, z wielką pewnością siebie, z determinacją. Będziecie realizować swoje cele, swoje pasje, swoje zamierzenia, ale również będziecie mieć bardzo dobry kontakt z kimś. I teraz tak, niektórzy z Was będziecie mieć bardzo dobry kontakt z kimś typu rodzina, przyjaciele, a jeśli chodzi o takie sprawy romantyczne, to do tego dobrego kontaktu dochodzi jeszcze całe morze pasji, namiętności, także rewelacja. Moi drodzy, ponadto jakaś celebracja, świętowanie, w ogóle no, mega dużo radości. I ta sytuacja w najbliższych dniach nie ulegnie zmianie, czyli rewelacja.
Umiarkowanie samo w sobie jest bardzo piękną energią. Harmonia, stabilizacja, zadowolenie, jakkolwiek, no wszystko też zależy z jak, w jakim kontekście, bo jeśli mamy bardzo niesprzyjające energie, no to niestety mówi mi to, że ta sytuacja dana na ten moment się nie zmieni w najbliższym czasie. Ok, tu mamy piękne energie. Zobaczmy zatem praca, finanse, moi kochani. Ok, i zobaczmy. Ok. Tutaj będziecie walczyć o wasze sprawy zawodowe, finansowe, pomimo jakichś trudności. Będziecie, moi kochani, stawiali granice i bronili generalnie swoich racji, swoich poglądów. Możecie, niektórzy z Was mają biznes rodzinny z kimś, ale również pokazuje mi się tutaj, że kochacie to, co robicie. Możecie mieć też również wsparcie od kogoś, kogo kochacie, no z, z kim łączy Was jakaś wzajemna miłość. Możecie mieć w sprawach właśnie Waszych zawodowych bardzo dużo wsparcia od kogoś. No i znowuż te granice, bronicie swoich racji, będziecie bronili swoich racji, poglądów, ale również no nie poddacie się pomimo jakichś trudności. Wobec czego zobaczmy, już wiedząc, że być może jakieś napotkacie, to jak to się dalej potoczy. Zróbmy tą siódemkę. Dlaczego siódemka? Mhm. Niektórzy z Was będą zdobywać jakąś wiedzę, prosić o jakieś rady kogoś, komu możecie zaufać, korzystać z czyjejś fachowej pomocy, jeśli chodzi o te sprawy zawodowe, finansowe. Niektórzy z Was również będziecie odcinali się od tego, co Wam nie służy w tych sprawach zawodowych, finansowych, czyli na przykład jeśli coś nie szło do tej pory po Waszej myśli, no to będziecie po prostu bardzo dużo analizowali i działali bardzo zdroworozsądkowo, czyli co porzucić, jaki projekt porzucić, co zmienić na lepsze, co możecie w ogóle zrobić, żeby było lepiej w tych Waszych sprawach zawodowych, finansowych. No tak, tu będzie bardzo dużo działania, bardzo, bardzo dużo działania, zdroworozsądkowego podejścia w, w sprawach zawodowych, finansowych, moi kochani. Będziecie niektórzy z Was zbierali informacje na jakiś konkretny temat dotyczący spraw zawodowych, finansowych, ale będziecie, widzę, że tutaj mimo wszystko będziecie działali pewnie, pomimo jakiejś wcześniejszej niesprzyjającej sytuacji. Wy, moi drodzy, się nie poddacie, będziecie działali bardzo pewnie. I tak trzymać, moi kochani. Po prostu Pozostawicie coś, co Wam nie służy, przeorganizujecie coś w Waszej pracy, coś, co dotyczy Waszych spraw zawodowych, finansowych. Alright, i zobaczmy, co dalej. Niektórzy z Was rzeczywiście mogą mieć biznes rodzinny typu ze stałą partnerką, ze stałym partnerem, z żoną lub mężem. I okej, zobaczmy, co dalej. Single, singielki. Witam Was, moi kochani. Co dla Was? Co tutaj się dla Was pojawi? Okej, ale to, to muszę podokładać, bo zanim dołożę, to może jednak powiem, co ja tutaj widzę. Moi kochani, ja tutaj widzę, że Wy mogliście zostać zranieni przez kogoś z przeszłości, rozczarowani przez kogoś. Dużo tutaj mogło być cierpienia odnośnie jakiejś osoby z przeszłości. I ta osoba będzie chciała do Was wrócić, będzie chciała pogodzenia się z Wami, powrotu do Was. No i będzie chciała Was zdobyć. Będzie chciała tego sukcesu, zwycięstwa z Wami. Teraz właśnie muszę to prześwietlić. Czy znowu Was rozczaruje, czy po prostu już podziała inaczej? Ok, so far so good. Zobaczmy. Moi drodzy, ja tu widzę energię, kiedy ktoś z przeszłości będzie zdobywał informacje na wasz temat, czy to poprzez wspólnych znajomych, czy poprzez media społecznościowe, czy w jakikolwiek inny sposób. Będzie to robił za waszymi plecami, tak żebyście o tym nie wiedzieli, że was śledzi, że macie śledzika. No i moi kochani, tak on będzie chciał lub ona chciała z wami zwycięstwa. Ta osoba będzie chciała z wami zwycięstwa, ponieważ po pierwsze jest w was zakochana, chciałaby randek, spotkań z wami. To jest ktoś ciepły, romantyczny swoją drogą. I moi drodzy, co ja tu widzę? No ta osoba chciałaby ewidentnie tego nowego początku, o którym tu już wcześniej wspomniałam. Wy w ogóle możecie bardzo, bardzo silnie działać pod względem fizycznym na tą osobę. Czy ta osoba was postrzega jako bardzo seksowne, ponętne osoby. Bardzo dużo chemii musiało być pomiędzy wami i generalnie ta osoba, abstrahując już od tych spraw fizycznych, chciałaby spotkań, randek z wami, komunikacji z wami i generalnie tego nowego początku właśnie. Dobrze, zobaczmy, co u związkowców.
Zobaczmy, jakie energie pokażą się dla związkowców na chwilę obecną i na najbliższe dni. I jedziemy, moi kochani. Ok. Bardzo ładnie. Duży rozrzut, no ale zobaczmy, co dalej. Powiem tak, moi kochani. Po jakimś czasie bardzo intensywnej wymiany komunikacji, rozmów, spotkań z waszą stałą osobą, w sensie, no niektórzy możecie mieszkać pod jednym dachem, niektórzy z was mogą po prostu mieszkać oddzielnie, a być w stałej relacji. Jakkolwiek widzę tutaj, że ktoś z was może mieć osobę stałą gdzieś za granicą lub z oddalenia od waszego miejsca zamieszkania. Moi drodzy, w każdym bądź razie widzę tutaj sytuację, że może przez pierwszy moment bardzo, bardzo być intensywnie pomiędzy wami. Dużo pasji, dużo namiętności, dużo, bardzo dużo rozmów. Szybko i dużo się może zadziewać. I nagle będzie taki moment na przemyślenia, na kontemplację. Może być takie lekkie zdystansowanie się pomiędzy wami, ale nie w takim złym kontekście. Tutaj bardziej chodzi o to, żeby sobie przemyśleć może właśnie jakąś rozmowę, która będzie miała pomiędzy wami miejsce i tu będzie wyciąganie wniosków. I moi drodzy, cały czas tutaj pomiędzy wami jest to zdecydowanie, ta chęć działania wzaje-, w tym samym kierunku. Moi drodzy, bardzo, bardzo dużo pasji, namiętności i pożądania tutaj między, pomiędzy wami widzę. Dużo kreatywnego działania i znowuż wrócicie do tej dobrej komunikacji pomiędzy wami, moi kochani. Dołóżmy jeszcze tego rycerza mieczy, pardon, buław. Co oprócz tego działania? No widzicie, dokładnie ta sama energia. Całe morze pasji i namiętności pomiędzy wami tutaj widzę. Mhm. Moi drodzy, widzicie, ten czas kontemplacji pomiędzy wami to będzie po to, abyście mogli sobie coś wzajemnie. Będzie jakaś intensywna rozmowa, potem czas na przemyślenia, a potem właśnie będzie taki czas, że kiedy będziecie sobie mogli wzajemnie coś wyjaśnić. Coś, co być może było dla was takie niejasne w pierwszej kolejności i zakończycie jakąś taką sytuację niekorzystną pomiędzy wami.
I wrócicie do bardzo dobrej kontaktów pomiędzy Wami, do dużej, dużej komunikacji, ale tu będzie po prostu bardzo, bardzo gorąco pomiędzy Wami. Niektórzy z Was mogą po prostu spotkać się ze swoją osobą, której mogły nie widzieć, bo na przykład gdzieś jest, była na wyjeździe albo macie relację na odległość i po prostu iskry będą leciały, jak się zobaczycie, moi drodzy. Oczywiście takich energii bardzo gorących nie wykluczam, oczywiście w relacjach, które mieszkają ze sobą pod jednym dachem. Tak to wygląda, moi kochani. Zobaczmy, rodzina, przyjaciela. Zobaczmy, co jeśli chodzi o sprawy rodzinne, przyjacielskie. Dobrze. Bardzo piękna energia. Widzę, że tu dla niektórych z Was sprawy rodzinne, przyjacielskie ruszyły do przodu, biorąc pod uwagę poprzednie odczyty. Pięknie, moi drodzy, jakaś bardzo dobra zmiana w, w relacjach rodzinnych, przyjacielskich. Możecie ewidentnie mieć kogo, jakąś bratnią duszę, jeśli chodzi o przyjaciół, kogoś z przyjaciół, kogoś z rodziny. Bardzo dużo życzliwości, wzajemnej akceptacji, bardzo dobrego porozumienia, jakieś dobre wiadomości, dobre wydarzenia, dużo czułości, miłości, życzliwości. Stąd właśnie ta równowaga w dawaniu i braniu, harmonia, bardzo dobre porozumienie z kimś. Rewelacja. I zobaczmy problem sytuacji. Jaki problem sytuacji? Dobrze, zobaczmy, moi drodzy. Problem sytuacji. Na, na tu i na teraz, moi drodzy, w problemie stagnacja, brak rozwoju, brak jakiejś dobrej komunikacji z kimś. Ok, i zobaczmy, co będzie wyzwaniem na tą sytuację. Zobaczmy wyzwanie.
Jakie wyzwanie? No, bardzo podobna energia, brak dobrej komunikacji z kimś, brak rozwoju, brak działania z, y, takiego z, z konsekwencją, z determinacją, voilà, z determinacją i z odwagą. To będzie waszym wyzwaniem. Ok, i zobaczmy, co pomoże na tą sytuację. No dokładnie, brak działania, brak pewności siebie, co pomoże. Pewność siebie, działanie z odwagą, z determinacją, kreatywność również będzie pomocna. I zobaczmy, moi drodzy, radę na tą sytuację. Zobaczmy, jaka rada. Ok, i zobaczmy, kochani, jaka rada na tą sytuację. Słuchajcie, moi drodzy, głosu swojej intuicji. Uwaga na wszelkiego rodzaju sekrety, tajemnice, iluzje. <clears throat> Moi drodzy, niektórzy z Was, jeśli potrzebujecie takiej porady tarocisty, tarocistki, ta, znaczy, pardon, tarocistek, tarocistów, skorzystajcie zwyczajnie z ich pomocy lub skorzystajcie z, z pomocy kogoś, komu możecie zaufać. Tu w tej karcie oczywiście, w tej radzie, w sensie, w tej energii polecam moje własne usługi. I moi drodzy, zobaczmy karty radosnego serca. Przez dwa przesłania z kart radosnego serca na tą sytuację. Zobaczmy. Jeśli teraz nie potrafisz być życzliwy dla samego siebie, z jak największą życzliwością zatroszcz się o inną osobę. I zobaczmy kolejne przesłanie. Nie musisz stać się motylem. Spójrz na gąsienicę. Leży sobie i leniuchuje. Może najeść się dosyta, reszta dzieje się sama. Okej.
Ja bym tak jeszcze dodała do tego przesłania, że tak akurat powiem Wam, uwielbiam te przesłanie, ale z tym tak do końca, do końca się nie zgadzam. No, nic samo się nie dzieje. Tu bardziej chodzi pewnie autorce tych przesłań o to, że po prostu trzeba być pozytywnie nastawionym i to, co wysyłamy, do nas wraca i po prostu zaufać wszechświatowi, jakkolwiek działać. Absolutnie <laughs> należałoby, moi kochani. I zobaczmy przesłanie z kart Kronik Akaszy na tą sytuację. Weźmy może dwie dodatkowe, ale najpierw zobaczmy to. Zasługujesz na szczęście. Zasługujesz na to, aby być radosnym i zachwycać się życiem. Dobrze, i zobaczmy kolejne przesłanie. Nie zapomnijcie, moi kochani, o subskrypcjach, lajkach, komentarzach, udostępnieniach. Bardzo Was proszę o wsparcie, gdyż bez tego naprawdę nie da się rozwijać kanału. Więc jeśli lubicie moje treści, bardzo o to wsparcie Was proszę. I zobaczmy. Kreatywna siła. No właśnie. Moi drodzy, co pomoże? Kreatywność jak najbardziej również. Moi drodzy, połącz się z Twą duszą poprzez twórcze działania. I ostatnie przesłanie, moi drodzy. Okej. Okej. I zobaczmy. Mentalność ofiary, moi drodzy. Odzyskaj całą Twoją siłę i umocnij się. Moi kochani, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam samych wspaniałości i tak jak mówiłam wcześniej, prosiłam, nie zapomnijcie o subskrypcjach, lajkach, komentarzach, udostępnieniach. Trzymajcie się, ściskam Was.